Cześć Wam, cześć Wam. Słuchajcie, no dzisiaj siada gardło. Siada gardło, słuchajcie, dzisiaj no niestety chorujemy, rozchorowaliśmy się, Alan i ja. Także dzisiaj tylko na szybko <clears throat> chciałam Wam zaproponować <clears throat> zabawy z dzieckiem podczas choroby. Słuchajcie, no wiadomo, dziecko jak jest chore, najchętniej by siedziało tak przed telewizorem i no i co? I to, nie? Wiadomo, jeżeli jest tam już rzeczywiście jakaś wysoka temperatura i no to nie zawsze, nie zmuszajmy dziecka, dajmy mu poleżeć, dajmy mu obejrzeć tą bajkę. Słuchajcie, świat się nie zawali, jak posiedzi dłużej przed tym telewizorem podczas choroby, naprawdę. Ale słuchajcie, jeżeli to nie jest taki placek, <laughs> tylko jest, rusza się jeszcze nam to dziecko, jest w miarę aktywne, żeby nie siedziało jednak przed tym telewizorem, proponuję, słuchajcie, zabawy, tak, można grać w różne gry, w kości. Myśmy dzisiaj grali w kości, graliśmy dzisiaj w Rummikuba, słuchajcie, były bajki, tak, moment, muszę przymknąć drzwi. Okej. Słuchajcie, były różne, różne rzeczy. Między innymi <clears throat> chciałam Wam zaproponować zabawę w zależności od wieku dziecka w państwa i miasta, taką teoretycznie, bo rzeczywiście to może być zabawa typowo w państwa i miasta, jeżeli już dziecko czyta, pisze, proszę bardzo, bierzemy <clears throat> kartkę, piszemy sobie państwa, miasta, rzecz, nie wiem, zawód i tak jak myśmy kiedyś, słuchajcie, grali, można tak to rozpisać. Można to z młodszymi dziećmi robić trochę inaczej, na przykład na zasadzie wymyślania słów na daną literę. I na przykład wymyśleć słowa na literę B. Na przykład niech to będzie jakiś ptak. No to szukamy ptaka na literę B. Bocian, proszę bardzo, jest. A jakie warzywo na literkę B? No to znowu myśli dziecko, wymyślamy, tak, na przykład buraczki. I tak możemy się bawić, tak? A zabawka na literę B, a jakiś przedmiot na literę B. I tak dziecko poznaje coraz większy zasób słów, słuchajcie, zawody. I tak właśnie możemy państwa, tak dziecko możemy nauczyć. Oczywiście możemy zapisywać to, możemy dyktować dziecku, literować, żeby się uczyło. Jakby tutaj jest po prostu przestrzeń i z każdej strony można tą zabawę poszerzać i rozszerzać, tak, na różne, w zależności, mówię, od etapu rozwoju dziecka. Słuchajcie, można też fantazjować na przykład sobie, co by było, gdyby.
Druga zabawa. I na przykład wymyślamy, co by były, gdyby psy latały. No i teraz tu, słuchajcie, pole do popisu. Co by było, gdyby ludzie chodzili na czworaka? Co by było, gdyby woda w kranie była słodka? Słuchajcie, masa możliwości, tak? Po prostu puszczamy wodze fantazji i lecimy. I to są dwie propozycje gier słownych, zabaw takich słownych, tak? Gdzie dzieci biorą udział. Następną propozycją, słuchajcie, może być rysowanie wspólnego rysunku. I na przykład myśmy jeszcze tego dzisiaj nie robili, ale planuję to zrobić, może jutro się uda. No i jutro jeszcze musi być obiad za dychę, wow. No, <clears throat> pójdziemy do sklepu, jasne. <laughs> Pewnie z tego, co jest w domu, coś wymyślę. I słuchajcie, można rysować. I na przykład ja rysuję kółko. Dziecko, Alan coś dorysuje, ale to pewnie pokażę Wam jutro i zobaczymy, co nam z tego wyszło. I każdy po jednej rzeczy rysuje, tak? Nie wiem, jakiegoś ludzika spróbujemy, człowieka narysować, albo jakieś zwierzę, albo domek. Każdy rysuje po jednym elemencie, tak? Na przemian. Jakie chce kolory używa i co chce narysować, także możemy wspólnie umówić się, że na przykład rysujemy dom. I proszę bardzo, ty, ja, albo nie mówimy, nie umawiamy się, co rysujemy i każdy rysuje coś. Tylko chodzi o to, żeby to było na jednej kartce i żeby to tworzyło jeden rysunek. Jutro postaramy się zabawić w to i jutro Wam pokazać. I mam, słuchajcie, jeszcze jeden pomysł na grę, na zabawę. Nie wiem, słuchajcie, bo to po prostu jak stara relikwia. Mapa. Zwykła, stara mapa. Słuchajcie, robiąc porządki, znalazłam mapę. To jest akurat mapa Gdyni. Nie Gdańska, Gdyni. I słuchajcie, ona jest, słuchajcie, żeby wam nie skłamać, z 1996 roku. <laughs> Także aktualna, no, główne ulice pewnie tak, ale nic poza tym. I słuchajcie, możemy na przykład dziecku zaproponować, to też mówię, w zależności od rozwoju dziecka. Mapa ma, no to chyba większość z Was wie, a może nie, więc posłuchajcie. Mapa ma legendę.
I na przykład mamy tutaj postoje taksówek i parkingi strzeżone. I mamy takie znaczki. No wiecie, jak wygląda parking. Niebieskie tło, kwadracik i literka P, a postoje taksówek to jest niebieskie tło i biała literka T. Słuchajcie, i na przykład dajmy jakiś kwadrat, złóżmy na przykład mapę tak, jakiś kwadrat i niech dziecko szuka wszystkich postojów taksówek i wszystkich parkingów, na przykład strzeżonych, i niech policzy, ile tego jest. <clears throat> Chyba zaczynam coraz gorzej gadać. I na przykład tak, albo niech policzy domy przy ulicy, na przykład, co tu mamy, jakąś ulicę, słuchajcie, ślepa jestem już. Tu mamy ulicę, tutaj nie widzę, Platynowa. Jest ulica Platynowa. Są narysowane, te brązowe to są narysowane domki. Proszę bardzo. I niech dziecko liczy, ile tych domków jest przy ulicy na przykład Platynowej. Albo można zaproponować na przykład, że z ulicy Platynowej niech dziecko Starogardzka jest. I teraz tak, Platynowa jest tu, Starogardzka jest tu. No i niech dziecko nam teraz tutaj dojedzie, ale ulicą. Nie tak sobie o palcem po mapie, <laughs> prosto. Niech znajdzie drogę i tą drogą nas tam powoli zawiezie, zaprowadzi. Słuchajcie, różne rzeczy można wymyślać. Właśnie można podać nazwę ulicy i szukaj. Można rozłożyć tą mapę na stole, słuchajcie, i wtedy szukaj na przykład w kwadracie 3C. I proszę bardzo, niech dziecko znajdzie kwadrat 3C i w kwadracie 3C policzy nam na przykład, nie wiem, ulicę, ile jest ulic. Naprawdę są, słuchajcie, różne możliwości. Jeżeli dziecko umie czytać, no to jest jeszcze większe pole do popisu. Więc jakby to są moje propozycje na zajęcie dziecka <clears throat> podczas choroby. Coś, co nie angażuje, żeby dziecko nie skakało, nie pociło się, nie biegało, nie, no wiadomo, bo są różne możliwości. <clears throat> Ale To są takie zabawy, gdzie dziecko jednak tego ruchu ma, ten ruch jest ograniczony, nie trzeba biegać, skakać, latać i się pocić podczas choroby. Więc dzisiaj na tyle, słuchajcie, takie moje polecajki. <clears throat> Biorę tabletki i pewnie zmykam do łóżka dzisiaj <laughs> szybciej. No i pewnie poczytam coś sobie, no to znaczy nie coś, <laughs> tylko książki do szkoły. No cóż, także słuchajcie, to na dzisiaj tyle. Jutro będzie obiad za dychę. Mam nadzieję, że będzie może lepiej, mam tylko, żeby nie było gorzej. Niech już jak tak jest, niech jest już, tylko żeby nie było gorzej. Także trzymajcie się, dużo zdrówka i do juterka. Pa, pa!